Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Dzisiaj zapraszam Was do filmiku, w którym będziemy sobie robić takie wojny autorów. Mam tutaj na karteczkach imiona i nazwiska różnych autorów, ale to zaraz Wam powiem do końca, jakimi się kierowałam zasadami, które sama wymyśliłam, bo jestem taka super. Więc najpierw intro, a po intrze ja Wam już wszystko powiem. Nie zostawię Was z żadną niepewnością. Zasad jest kilka. Tutaj wybrałam 20 autorów, czyli będzie 10 par. No i wymogiem tego, żeby znaleźć się na tej kartce, było to, że czytałam tego autora w przeciągu ostatniego roku, minimum czytałam jego dwie książki i nie liczy się jedna seria. Czyli na przykład nie brałam Petera Bretta ani Roberta Jordana, no bo czytałam ich tylko jedną serię. Oni się nie liczą. Więc musiały być minimum dwie książki z dwóch różnych serii, powiedzmy, albo takich serii, które mogą być w jednym świecie, ale są dwoma różnymi seriami, na przykład jeżeli chodzi o fantastykę. No i tak, no jest tu 10 par, jak już wspomniałam, no i ja będę sobie losować i wybierać, którego bym wolała zostawić przy życiu, czy nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć, no przy życiu to może brzmi trochę makabrycznie, ale którego wolę, to też może którego wolę, tak, w sensie, który bardziej jest bliższy mojemu sercu, no po prostu którego bym wybrała. No i tyle w sumie. Trochę sobie porozmawiamy o tych autorach. Wiecie, ja uważam, że w gruncie rzeczy tak, żeby minimalnie poznać autora, te dwie książki wystarczą. Zastanawiałam się, czy nie wziąć więcej, ale nie jestem takim typem czytelnika, który czyta autorów ciurkiem i to troszeczkę mi powodowałoby problemy, żeby znaleźć tych 20 autorów, których rzeczywiście dużo książek czytałam. Dlatego wybrałam te minimum dwie, dlatego że mam kilku takich autorów, których czytałam na przykład dwie książki, a już wiem, że raczej znajdą się w mojej topce, tylko potrzebuję jeszcze przeczytać więcej. A mam już takich, których przeczytałam dwie książki, no i wiem, że to nie jest to. Zminimalizowałam też tych autorów do 20, bo miałam trochę więcej, ale wywaliłam trzech, bo napisało mi się 23. No i tu się już preferowałam raczej takimi osobistymi preferencjami, co stamtąd wywaliłam. Czyli wywaliłam takich trzech autorów, o których może najmniej bym miała do powiedzenia. No nie wiem, dobra, zaczynamy. Pierwsza para to będzie. Mam Emily Henry tutaj. Okej. Zaraz do tego przejdziemy, tylko wylosuję drugą. O Jezu, jak się wylosuje coś ciężkiego? Nie, tego nie chcę.
Na przykład Emily Henry w zestawieniu z Johnem Steinbeckiem. To byłoby bardzo zabawne. Dobra, błagam coś normalnego dla tej autorki, a nie... O, no nie ma podjazdu. Rick Riordan. Okej, Emily Henry, czyli autorka dwóch książek chyba, które czytałam. Chyba więcej nie czytałam. Ja zaczynałam kiedyś Beach Lit i nigdy nie skończyłam, więc nie mogę tego liczyć jako książkę, którą czytałam. Czytałam oczywiście Ludzi, których spotykamy na wakacjach. No i czytałam Book Lovers. Book Lovers było okej po prostu, bez żadnego polotu. Zresztą chyba jest o tym vlog na kanale z zeszłego roku. A ja coś jeszcze chyba czytałam. Czytałam coś jeszcze? Czytałam coś, co mi się mega chyba nie podobało. Nie, nie, to wszystko. To wszystko. Już mi się pomyliło. A jeżeli chodzi o Ricka Riordana, no to wy wiecie, że Rick Riordan to jest autor mojego dzieciństwa. To jest autor Percy'ego Jacksona. Natomiast ja czytałam prawie wszystkie jego książki, poza ostatnim tomem Apolla. Ja nie wiem, czy on teraz coś wydawał nowszego. Całkiem takiego nowego, poza Percym Jacksonem, którego też już czytałam. Więc ja w miarę jestem z Rickiem Riordanem na bieżąco praktycznie przez całe moje życie, odkąd on pisze i ja żyję. Chociaż to się niekoniecznie ze sobą pokrywa, więc tutaj myślę, że będę musiała odrzucić Emily Henry. Miałam cichą nadzieję, że Emily zostanie zestawiona z jakąś inną autorką powieści obyczajowych slash romansów. No ale nie. Więc papa Emily, Rick zostaje i idziemy dalej. Od razu dwie wylosuję, już nie będę się bać. Ta pierwsza para nie była taka zła, ale powiem wam, że może być grubo tutaj. O, Leigh Bardugo. <laughs> Po prostu. I Emma Lord. O, to jest ciekawa para, bo one nie są jakieś bardzo... O, to jest interesujące. Proszę bardzo. Leigh Bardugo i Emma Lord. Zupełnie dwie różne autorki. No bo Emma Lord, jak wiecie, pisze powieści takie typowo młodzieżowe, takie pastelowe, słodkie. Ja czytałam trzy jej książki. No i Leigh Bardugo, która jest autorką chyba najbardziej znanej z Cień i Kość, ale też Szóstki Wron, czy też tej dylogii o Nikolaju, która się nazywa, ja patrzę na półkę, ale ja nie mam tu tych książek, bo zwiozłam je do domu. Rządy Wilków i Król z bliznami. Ja nie pamiętam, jak się ta trylogia nazywa. No i ogólnie powiem tak. Na pewno dużo więcej książek Leigh Bardugo czytałam, więc tutaj jakby mam trochę więcej może do powiedzenia. A jeżeli chodzi o Emmę Lord, czytałam trzy książki i trzy mi się mega podobały. A z Leigh Bardugo było tak, że nie wszystkie mi się podobały. Natomiast jestem wielką fanką Szóstki Wron. Ciężki to będzie wybór. Mimo wszystko. Mimo że mogłoby się na początku wydawać, że nie, to... Ha.
Może ze względu na jakieś takie osobiste preferencje wybiorę Lei Bardugo, ale to nie był łatwy wybór. Może wam się wydaje, że jest łatwy, chociaż ja wczoraj w dylemacie wagonika uśmierciłam moją rodzinę, więc może żadne dylematy nie są dla mnie trudne. Nie wiem, czy graliście w tą grę. Dobra, idziemy dalej. Trzecia para. Trzecia para. Mamy Marie Aubert, nie wiem, jak to się tam czyta. I Jakuba Małeckiego. I to jest dobra para. To jest para, która się idealnie wylosowała. Marie Aubert i Jakub Małecki. Ja muszę wam się do czegoś przyznać. Ja w gruncie rzeczy tak myślę, że nie jestem wielką fanką prozy Jakuba Małeckiego. Naprawdę. Może już się zorientowaliście po ostatnim roku. Mimo tego, że Horyzont jest bardzo bliską mi książką, ja po prostu uwielbiam Horyzont, na pewno planuję reread, to im więcej Małeckiego się czyta, a czytałam chyba 5 jego książek, 4? Poczekajcie, policzmy teraz razem. Czytałam Saturnina, czytałam Horyzont, czytałam to, co nie pamiętam, jak się nazywa, ale mam tą okładkę przed oczami i czytałam Święto Ognia, to 4 książki czytałam. Kurczę, jak się ta książka nazywa? Widzicie, nawet nie pamiętam, ona mi się wybitnie nie podobała. A Marii Aubert czytałam 3 książki, bo 3 są chyba wydane w Polsce. Czytałam ten zbiór opowiadań, który się nazywa... A, to jednak po prostu mam dzisiaj problem z pamięcią, a to nie jest tak, że nie pamiętam tytułów książek zazwyczaj. Czerwona okładka, wróć do domu? W domu? Jejku, nie pamiętam. Czekajcie, ja sobie muszę to wszystko poukładać tutaj. Czytałam też dorosłych, którzy mi się trochę mniej podobali i ostatnio, w tym roku, czytałam jej nowszą książkę, która się nazywa Wcale nie jestem taka, o. Tą czytałam w tym roku, a Zabierz mnie do domu. A jak ja powiedziałam wróć do domu, no to byłam blisko. Więc te 3 książki i ogólnie ja mam tak z Marii Aubert, że mi się jej proza bardzo podoba. I tak sumarycznie, jakbym miała porównać te 3 książki kontra 3 książki jakieś wybrane Jakuba Małeckiego, nawet biorąc pod uwagę ten Horyzont, który zawyża bardzo mocno średnią, to myślę, że to byliby autorzy bardzo mocno zrównani ze sobą przez ten Horyzont, ale nie jestem w stanie trochę patrzeć na Jakuba Małeckiego bez pryzmatu tych innych książek, które mam bardziej na świeżo. Dlatego w tym wypadku chyba wybiorę Marie Aubert. Bardzo to jest może dziwne dla niektórych, ale tak jest, więc Jakub Małecki idzie tam, a ja zostawiam Marie Aubert ze sobą. No i dwie kolejne pary. Chodźcie do mnie, autorzy. Kogo odstrzelimy teraz? Dobra, mamy Cassandrę Clare.
To będzie może mocne. O, nie, to w sumie nie jest aż... Okej. Cassandra Clare i Filip Zawada. O wow. <laughs> Mega nietypowo, to jest nie do porównania praktycznie. Kurde, wy wiecie o tym, jeżeli mnie długo oglądacie. Ja i Filip Zawada to jest taka dziwna relacja jest między nami, bo ja go totalnie nie rozumiem. W sensie tak uważam, że nie rozumiem do końca jego prozy, ale podoba mi się ta proza, dlatego że czytałam Zbyt wiele zim minęło, żeby była wiosna i czytałam Rozdeptałem czarnego kota przez przypadek. I to były takie książki mega surowe, zwłaszcza Zbyt wiele zim minęło. To bardzo taka książka bez filtra, taka brudna, taka bardzo... No nie wiem, jak to nazwać do końca. Jak ktoś z was czytał, to być może wie. I to jest taka literatura piękna, która... Ja bym chciała jej przeczytać więcej. I wiecie, jakbym miała teraz porównywać tych autorów na zasadzie, który leci do odstrzelenia, a który zostaje, to odstrzeliłabym Cassandrę Clare, dlatego że chciałabym więcej Filipa Zawady przeczytać. Ale na bazie takiego wyboru, który dokonuję, czyli którego na tej podstawie na razie bardziej wybierasz, jest bliższy twojemu gdzieś tam sercu, no to zdecydowanie Cassandra Clare przez tą taką zażyłość związaną gdzieś tam z dorastaniem, z czytaniem jej książek. Więc tutaj zależy, jak rozumiecie te zasady, czy zabijamy autorów, czy wybieramy, kogo wolimy. Jako że ja wybiorę tego, kogo wolę, to wybiorę Cassandrę Clare, ale jakbym miała zamordować autora, to zamordowałabym Cassandrę Clare, a zostawiła Filipa Zawadę. Ale wybieram tego, którego na ten moment bardziej lubię, wolę, no to wybieram Cassandrę Clare. Nie wiem, czy rozumiecie, że jakby Filip Zawada jest ciągle dla mnie zagadką, którą chciałabym rozwikłać. Ale tak subiektywnie po prostu on nie jest w stanie przebić Cassandry Clare w mojej głowie, mimo wszystko. Mimo że to są zupełnie dwa różne światy, dlatego że tu mamy fantastykę młodzieżową i taką typową literaturę piękną, trochę taką ciężką, polską, z takim, no wiecie. Dobra, dwa kolejne. Co tam nam jeszcze zostało? Ja już nie pamiętam, co ja tu pisałam, tak powiem wam szczerze. Mam Taylor Jenkins Reid. Ojejku, z kim to Taylor Jenkins Reid? Tutaj mi się... I Christinę Lauren. O, to jest dobre. To jest dobre. To się dobre wylosowało. Christina i Lauren właściwie powinnam powiedzieć, bo to są dwie autorki. I Taylor Jenkins Reid. Ha.
Mega zbliżone to jest do siebie, dlatego że ja bardzo nie lubię Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Bardzo mnie wynudziła ta książka. Ostatnio czytałam Wzór na miłość Christine Lauren, też tego nie lubię. Za to jestem wielką fanką autobiografii i jestem też wielką fanką Daisy Jones and the Six. Ciekawe to jest. Chyba wybiorę Taylor Jenkins Reid mimo wszystko, bo ciągle uważam, że jedna książka dobra, jaką ma Christina Lauren, czyli autobiografii, okej, ale Daisy Jones, ona ma w sobie tyle rozpaczy, ta książka, ja nie potrafię tego powiedzieć. Nie wiem, jakby może i Malibu płonie, czy chociaż Malibu płonie jeszcze było okej. Ja wam będę recenzować tą książkę na kanale w ogóle w tym miesiącu, więc tak powiem spoilerowo. Może Siedmiu mężów bardziej tu się bym zostawiła. Siedmiu mężów może było książką gdzieś tam, która nie bardzo mi przypadła do gustu. Ale to Daisy Jones, jakbym miała porównać na przykład do autobiografii, to zupełnie... W Daisy Jones było tyle rozpaczy, ale takiej wcale nie amerykańskiej, a jednak autobiografii my wiemy od początku, że to się skończy dobrze. Ona też jest smutna, też jest wzruszająca, gdzieś tam porusza bardzo takie ciężkie tematy i ja bardzo, bardzo lubię tą książkę. Ale bazując na tych dwóch, to mimo wszystko chyba to Malibu płonie trochę podwyższy średnią. Jakby te dwie i tak wygrywa Daisy Jones, ale tak całościowo patrząc, to Taylor Jenkins Reid wygra to starcie po prostu. Bardzo mi przykro, Christina Lauren. Jakbyś była z Emily Henry w parze, to właściwie nie wiem, kto by wygrał. Naura. Dobra, dwie kolejne. Super się bawię. Jestem masochistką. Brandon Sanderson, kochani. Czy zostanie uśmiercony? <laughs> Haruki Murakami. Ha. Ciekawe. To jest nie do porównania praktycznie. Ale to jest trochę tak jak chyba z Filipem Zawadą i Cassandrą Clare. Jakby nie mam przestrzeni, jeżeli chodzi o Haruki Murakamiego, żeby zostawić go przy życiu, ale <laughs> chcę znać więcej jego książek. Wiecie, o co chodzi? Jakby czytałam więcej Brandona Sandersona, więc mam jakby troszeczkę lepszy obraz chyba. W porównaniu do dwóch książek Haruki Murakamiego, które mam za sobą, dwóch bardzo dobrych zresztą, ale mega też do siebie podobnych. Więc tu ciężko mi powiedzieć, bo ja, wiecie, na tej etapie nie podejrzewam, że Haruki Murakami ma mi coś więcej do zaoferowania, ale nie wiem co. Więc tutaj jakbym miała uśmiercić autora, to może bym uśmierciła... Nie, nie wiem, czy bym uśmierciła Brandona Sandersona.
To brzmi jak herezja wśród fanów fantastyki trochę. Ciężko stwierdzić. Ale zostawiam Brandona Sandersona przy życiu. Naura. Haruki. A, jestem trochę psychopatą. Dobra. Idziemy dalej. Ekstra zabawa. Brandon Mull. <laughs> Brandon Mull i Neil Gaiman. <laughs> To jest też mocne, trudne się wylosowało. Brandon Mull jest taki kochany w ogóle, ja go na Pyrkonie widziałam w zeszłym roku i co teraz powiem? Spadaj. Może powiem, może nie powiem. Z drugiej strony, wiecie, gdybym miała zabić któregoś z tych autorów, no to zabiłabym Neila Gaimana, jakby on jest stary, nie? Zostało mu mało życia już. Brandon Mull jest trochę młodszy, no ale tutaj wybieramy, kogo wolimy. Trudne się wylosowało, dlatego że trochę za mało mam próbkę co do Neila Gaimana, ale żadna książka Brandona Mulla nie podobała mi się tak bardzo jak Nigdzie bądź. Żadna. Nawet druga część Baśnioboru, która była bardzo dobra. No takim, wiecie, bardzo ciężko też to porównać, nie? Bo to jest fantastyka taka urban fantasy raczej dla dorosłych i fantastyka też właściwie urban fantasy, ale dla dzieci po prostu. Więc mega ciężko porównać tych autorów, ale z drugiej strony patrząc tak bardzo właśnie subiektywnie, no to Nigdzie bądź jest chyba moją ulubioną w tej chwili książką taką na podstawie urban fantasy. Jakby tam się wszystko zgadza, tam się wszystko spina, mega mi się podoba, klimat jest fantastyczny. No, Neil Gaiman zostaje. Biedne dzieci Brandona Mulla, no co poradzę. Nie no, serio, jakbym ich zabijała, to Neil Gaiman by odstrzelił się, ale tutaj wybrałam tego, kogo wolę. Trzeba racjonalnie podchodzić do tematu. Ruth Ware. <laughs> Ruth Ware, Fredrik Backman. No jakby Fredrik Backman zostaje. Dobra, jazda. John Steinbeck. Ej, marzyłam o tej parze w ogóle i nie ustawiłam tego. <laughs> To jest mocne. Ej, ja nie wiem, ale to nie muszę nikogo uśmiercać, bo Charles Dickens i John Steinbeck już nie żyją, rozumiecie? To jest genialne. O, ale trudne się wylosowało. Tak bardzo chciałam, żeby oni nie byli razem w parze. No, jakby ja kiedyś wam to mówiłam na filmie. Jakby Charles Dickens pisał tak 100 lat później, to ja uważam, że i bardziej byłby takim uwspółcześnionym i nie byłby Brytyjczykiem, to mógłby pisać jak John Steinbeck.
Nie wiem, czy rozumiecie. W sensie, bo Charles Dickens miał w sobie bardzo dużo pogardy do ludzi, ale on był dżentelmenem, więc on tego nie pokazywał wprost. I to jest wspaniałe w tych jego książkach. To było wspaniałe w Oliverze Twiście. I to było też bardzo dobre w opowieści o dwóch miastach, chociaż mniej. Oliver Twist był taką powieścią bardzo, bardzo prześmiewczą, jeżeli chodzi o niektóre zachowania ludzkie. Natomiast John Steinbeck, on jakby nie, totalnie pisze bez żadnego takiego pohamowania. Bardzo prosto, bardzo bezpośrednio. Jednocześnie oni oboje, właściwie można powiedzieć, że oni oboje są autorami takiej powieści mocno społecznej, chociaż troszeczkę w inną stronę, bo jednak mamy tutaj Johna Steinbecka, czyli prozę amerykańską, która gdzieś tam opowiada o wielkim kryzysie w Stanach Zjednoczonych, o pracy, o wielu rzeczach, bo chociaż też tutaj ja nie mam jakiejś dużej próbki, dlatego że czytałam Myszy i Ludzi i czytałam Na wschód od Edenu, które było też bardzo dobre, chociaż Myszy i Ludzie to kurczę, no mało jest takich książek, tak krótkich, a tak treściwych. No i Dickens. Na szczęście nie musimy nikogo uśmiercać. To jest plus tego wyboru trudnego. No ja myślę, że gdyby zostawić tutaj, gdyby nie wylosowali się oni razem, to byliby bardzo wysoko w tym rankingu, tak jako zostawieni. A tak to nie jest to... Ej, w ogóle dużo razy miałam w głowie to, że wylosuję te dwie kartki. To jest ciekawe, że ja o tym bardzo dużo myślałam, a teraz i tak nie potrafię wybrać, a wylosowało mi się to w ogóle. I ja tego nie ustawiłam. To jest aż trochę niesamowite. Nie no, Nie wiem. <laughs> Nie wiem, serio, nie wiem. Ciężka decyzja. Ale może na dzień dzisiejszy zostawimy Charlesa Dickensa, ale to jest in progress ciągle jakby uważam, że John... To jest... Jutro jak mnie spytacie, to bym odpowiedziała pewnie inaczej. Dobra, została ostatnia para. Jezu, wróć tutaj. Nie, ja jednak <laughs> zmieniłam. Dobra, nie, nie, nie mogę zmieniać zdania. Trzeba być twardym. TJ Klune kontra Stephen King. Mocna para. Mocna. <laughs> Wiecie, co bym wybrała, gdybym mordowała kogoś jakby. Ja nie chcę nic mówić, ale Stephen King...
Żyje już bardzo długo. Ale wybieramy autora, którego wolimy. Jakby tak porównać książki, które czytałam do tej pory. Czyli w sumie wśród dwóch autorów były to dwie, bo ja w ogóle dużo Stephena Kinga nie czytałam. Trzy. Czytałam Zieloną Milę jeszcze kiedyś. To trzy byłyby Stephena Kinga. Zapomniałam o tej Zielonej Mili w ogóle. A już nic nie pamiętam z niej. I co czytałam? Wielki Marsz i Instytut jeszcze. No a od TJ'a Kluna czytałam Dom... To w ogóle inni autorzy są zupełnie. Dom nad Błękitnym Morzem. Chociaż Dom nad Błękitnym Morzem i Instytut można byłoby trochę... Nie, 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 jednak nie. Obie są o dzieciach. Wiecie, ja robiłam 5 książek o dzieciach i podawałam te dwie książki? Tak, tak robiłam w zeszłym roku. O, zapraszam Was do tego filmiku w ogóle. Zostawimy TJ Kluna. Chociaż nie, zostawimy Kinga, dlatego że ma więcej książek. Więc więcej możemy poznać. Ale nie, ja wybieram co wolę. To nie, to TJ Klune zostaje chyba na dzień dzisiejszy. Ale to też wiecie, wszystko się może zmienić. No i co? Kochani moi drodzy. Nagrywam 24 minuty, więc możemy zrobić szybkie strzały na finał. I będzie do 30 minut, ale możliwe, że to... Bo jakby wam o wszystkich autorach powiedziałam, co wiedziałam, więc teraz został nam turbo finał i wielką piątkę wylosujemy z tego finału. Co wy na to? Chociaż już powiem wam, że <laughs> dalej mnie boli ten Steinbeck, który tam leży. <laughs> Biedny John Steinbeck jakby... Tak, bo to nazwisko się chyba przez S czyta, nie? Steinbeck. No. No cóż. Chociaż przyznajcie szczerze, że jeżeli czytaliście obu tych autorów, to to nawet była dobra para. To nawet była dobra para. Charles Dickens i John Steinbeck. Szybkie strzały. Kurde, i zostawiłam Cassandrę Clare, a mógł John Steinbeck dalej żyć. Gdyby już nie umarł. Dobra. Szybkie strzały i top piątka. Kochani, jazda. Neil Gaiman. Cassandra Clare. O, dobra, Neil Gaiman zostaje. Nie wiem czemu w sumie. To było głupie z mojej strony, ale już poleciała, nie złapię jej. Brandon Sanderson kontra Rick Riordan. Rick Riordan zostaje.
Charles Dickens. O, coś spadło. To, co spadło, weźmiemy. O, się rwało do tego, żeby to wylosować. Charles Dickens, Friedrich Backman. No i czemu ludzie mi robią takie rzeczy, ten los? <laughs> Dobra, no to Charles Dickens jazda do Steinbecka. Zostaje Friedrich Backman. TJ Klune. Marie Aubert. O, to jest ciekawe, ale no chyba tak patrząc subiektywnie, to TJ Klune zostanie. Chociaż... Kurde, nie wiem. Patrzę przez ten dom nad Błękitnym Morzem, ale Życie marionetek, które też będę dla was recenzować w tym miesiącu, wcale nie było jakieś wybitne. No już rzuciłam, dobra. Ja jestem zbyt porywcza tutaj chyba. Leigh Bardugo i Taylor Jenkins Reid i to jest chyba trudny wybór, ale niech będzie, że wyrzucę Leigh Bardugo. Bez sensu to było. To wcale nie jest top 5 autorów. TJ Klune, Friedrich Backman, Rick Riordan, Neil Gaiman i Taylor Jenkins Reid. To zostało. Ci autorzy zostali w tym zestawieniu jako top 5. Jest 5 kartek, więc już nie ma jak zebrać par kolejnych. No dobrze, no. To było trudne, ale trochę jest mi przykro dalej. Jakby odczuwam pustkę egzystencjalną po tych kartkach, które tam leżą. Powtórzyłabym to. Te wybory nie były dobre. Nieważne już, stało się co się stało. Kto miał zostać zamordowany, ten został zamordowany. Kto przeżył, ten przeżył. A ja Was zapraszam do mojego Instagrama, na którym już mamy dzisiaj 91 dzień życia mojego bananowca z Madery, więc jeżeli ktoś jest z Was ciekawy, to w wyróżnionej relacji macie progres tej rośliny, bo przywiozłam sobie taką bulwę i zasadziłam ją i myślałam, że nic z tego nie będzie, a okazało się, że ma już 4 liście, więc nice. No i na Goodreadsa, na którym update'uję wszystkie książki, które czytam. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. Bardzo Was przepraszam, jeżeli wyrzuciłam jakiegoś z autorów, których bardzo lubicie. Ja sama nie jestem do końca pewna tych wyborów, których dokonałam, no ale trochę czas antenowy nam się skończył, więc musiałam zrobić te szybkie strzały. No i tyle. Życzę Wam miłego dnia. Hej!